Witam Cię ponownie. W tym filmiku również opowiem, w jaki sposób esencje doktora Bacha mogą wesprzeć Twoje rodzicielstwo, jeżeli jesteś rodzicem bądź mamą niemowlęcia bądź małego dziecka. Zachęcam Cię do obejrzenia poprzednich filmów, na których powiedziałam, czym esencje kwiatowe są, jak mogą wspierać rozwój Twojego dziecka i pomagać Ci w różnych wyzwaniach. Szczególnie takie wyzwania towarzyszą rodzicom właśnie malutkich dzieci, ponieważ dzieci te dość szybko reagują różnymi najróżniejszymi emocjami i wiadomo, przechodzą ze stanów skrajnej radości po stan płaczu. Często rodzice mają problem ze zrozumieniem swojego dziecka, o co mu chodzi. Także króciutko tutaj powiem. Podzieliłam ten filmik na trzy części dotyczące właśnie niemowląt i małych dzieci, ponieważ esencji jest dużo i mogą Ci pomóc w różnych aspektach i życiowych sytuacjach. Także jedną z esencji, która pomaga, to jest orzech. Orzech właśnie też jest bardzo pomocny w okresie ząbkowania, kiedy dziecko jest takie rozdrażnione, kiedy jest zmiana w jego życiu, ponieważ też pokonuje kolejny etap. Orzech w ogóle świetnie działa w przypadku zmian życiowych, czyli załóżmy na krótko po porodzie, kiedy dzieciątko opuściło właśnie wygodny brzuszek swojej mamy, albo kiedy przechodzi z jakiegoś jednego etapu do drugiego, na przykład, nie wiem, przeprowadzka bądź pojawienie się nowej osoby w rodzinie. Także wspiera wtedy, uspokaja, wspiera i ułatwia po prostu emocjonalnie dziecku to przejście. Wrzos jest dla dzieci takich marudnych, które płaczą bez powodu, nie wiemy, o co im chodzi, nie potrafią zwerbalizować, właśnie rodzic nie potrafi się domyślić, o co takiemu dzidziusiowi chodzi, a on jęczy, piszczy, płacze, absorbuje non-stop uwagę, chciałby mieć rodzica tylko dla siebie. I właśnie wrzos tutaj pięknie pozwala tutaj delikatnie się odseparować. Niecierpek, jak sama nazwa wskazuje, jest dla dzieci niecierpliwych, które szybko popadają w złość. Kroplik uspokaja dzieci takie strachliwe, lękliwe, trwożliwe. To nie ma znaczenia, czy to dziecko jest płochliwe, malutkie, czy załóżmy obawia się, już jest większe, załóżmy nowych sytuacji, bądź boi się obcych osób, albo gdy się znajdzie w nieznanym otoczeniu, też reaguje strachem. Wówczas właśnie podanie tych kropelek takich uspokajających, tłumiących lęk Bardzo rodzicom pomaga i przede wszystkim dziecku. Kolejna esencja to śniedek. Śniedek jest dla dzieci, które trudno uspokoić. Śniedek też wchodzi w skład esencji Rescue Remedy, czyli takiej esencji na wyjątkowe sytuacje, takie traumatyczne, można powiedzieć silnie stresogenne. Ale tutaj sam śniedek zadziała nam uspokajająco, wyciszająco, tak harmonizująco. Ponieważ sensytywność dzieci jest bardzo wysoka, esencje Bacha bardzo nam ładnie tutaj u dzieci na te emocje zadziałają właśnie, także bardzo będzie można szybko zauważyć też efekt i poprawę w funkcjonowaniu emocjonalnym naszego dzidziusia. Także zachęcam do kolejnych filmów, zobacz, w czym jeszcze esencje kwiatowe mogą Ci pomóc. Pozdrawiam.